A kto widział dziób-dziuba, jak wygląda dziób-dziób, komu w końcu
Gdzie jest groszek? On zielony, pełny, jędrny brzuszek ma. Gdzie jest groszek? Sałatkę zrobić czas.
O, jestem już! Kobiety niestety uwielbiają mnie. Kukurydzę tu widzę, no nie rozdwoję się. Zostanę chyba z nią, chociaż wokół inne są.
No wiesz?
Jestem groszek, potrzebuję więcej, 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 więcej was. Ja was proszę, sałatkę zrobić czas.
21. إنه صراع بين الحضارة والتخلف، بين المدنية والبدائية، بين الهمجية والعقلانية. إنه صراع بين الحرية والقمع، بين الديمقراطية والديكتاتورية. إنه صراع بين حقوق الإنسان من طرف واغتصاب تلك الحقوق من طرف آخر. إنه صراع بين من يعامل المرأة كالبهيمة وبين من يعاملها كالإنسان.
Z badań amerykańskich naukowców wynika, że lekcja fizyki poza tym, że wydziela w uczniach hormon stresu, wpływa także pozytywnie na rozwój człowieka. Jest to przedmiot, w czasie którego uczymy się asymilacji, czyli sztuki uniku, z otoczeniem niezbędnym w życiu codziennym oraz w wojsku.
Obliczyć, ile energii wydzielonej przypada na jeden nukleon. Na jeden nukleon uranu oraz energię E wydzieloną przy całkowitym rozszczepieniu jąder masy 1 grama uranu. No i kto jest chętny do tablicy?
O, mamy wiadomość z ostatniej chwili. Na miejscu zdarzenia jest nasza korespondentka Paulina. Halo, Paulino, słyszysz nas?
Witam Cię, Aniu. Stoję właśnie przed Pałacem Kultury, gdzie prezydent Polski ma wygłosić uroczyste orędzie do narodu polskiego. Już? Kurwa, ale to zimno!
Rodacy.
Sędzia Anna Maria Wesołowska.
Oskarżam Sylwestra C. i Karola R. o brutalne pobicie ich nauczyciela od fizyki Kamila H.
Co pani wie w tej sprawie?
Co tu dużo mówić, należało się frajerowi.
Jakby się odzywać do starszych znowu imię.
Tylko by się na nas wyżywał. Nawet w pierwszej klasie chciał mnie udupić.
Proszę nie odbiegać od tematu. Miała pani odpowiedzieć na pytanie.
Nikt tego starego pacana nie trawi. Wreszcie ktoś mu dołożył. A no, skąd mam wiedzieć, kto to zrobił?
Są jakieś pytania do świadka?
Nie mam żadnych pytań.
Nie, nie mam.
Ale ja mam.
Proszę oskarżonego, proszę o spokój. Następnym razem ukażę pana grzywną. Proszę o wprowadzenie drugiego świadka, panią Franciszkę Bożobohatą. Proszę się przedstawić, gdzie pani mieszka oraz czym się pani zajmuje.
Słucham? Co pani mówi?
Proszę się przedstawić.
Jakie przedstawienie?
Nie przedstawienie, tylko proszę się przedstawić.
Nazywam się Franciszka Bożobohata, mieszkam w Radomiu i pracuję jako nauczycielka w czwartym liceum ogólnokształcącym.
Spowinowacona z oskarżonym?
Broń Boże, z takimi degeneratami?
Yeah. Uh-huh. So seductive. I take you to the candy shop. I let you lick the lollipop. Go ahead, girl, don't you stop. Keep going till you hit the spot. Whoa.
Czwartek, 10:30.
Tak, tak.
Dzień dobry. Aspirant Sebastian Wątroba.
I sierżant Anna Pałka z policji. Czy możemy wejść na chwileczkę?
W sprawie pani córki Marty.
Marty? Proszę.
Proszę. Pani Irena, mamy dla Pani przykrą wiadomość. Pani córka została porwana.
Marta? Dlaczego?
Prawdopodobnie ktoś potrzebował jej nerki.
O nie, to moja jedyna córka. To takie dobre dziecko.